Mogę powiedzieć, no mega fan z jazdy, mega fan, naprawdę nigdy tak dobrze się nie bawiliśmy, super odcinki. Przespaliśmy totalnie pierwszy odcinek, bardzo asekuracyjna jazda. W ogóle zaczęło się bardzo źle, bo rano na serwisie się okazało, że nie wzięliśmy sobie opon. I pojechaliśmy na, na całkowicie cywilnej oponie cały rajd, ale spieliśmy się od drugiego odcinka i już radość z jazdy była naprawdę duża. Co mogę więcej powiedzieć, no byleby inne rajdy się też kończyły, tak, a, a nie inaczej. I do zobaczenia na następnym rajdzie.
No właśnie, jaka, jaki plan na dalszą część sezonu?
Jeżeli nic nam nie pokrzyżuje planów, to myślę, że pojedziemy cały Puchar Polski z wyjątkiem Bałtiku, bo jednak koszty może raczej duże i raczej odpuścimy, pojedziemy za to sobie w trzecią ligę w Bochni i tyle, no nic więcej.
Michała Anaszkiewicza i Wojciecha Kozłowskiego. Pierwsze miejsce w klasie dziewiątej.
Pierwsze miejsce w klasie dziewiątej to załoga numer sto czterdzieści trzy. Jest meta, jest świetne miejsce. Upragniona meta, upragnione miejsce.
No na pewno meta tak, bo nasz pierwszy, nasz drugi start w Pucharze Polski i pierwszy start się zakończył bardzo szybko na trzecim kilometrze. Także dzisiaj jest meta, jest dobry wynik, mam pełną radość z jazdy i mam nadzieję, że już nie będzie więcej.
Świdnica jest miastem dla was szczęśliwym, widać.
No na dzisiaj na pewno tak.
Wracajcie tutaj za rok.
Myślę, że się na, jak się nic nie zmieni, to wrócimy.
Oby tak było, oby tak było. A tutaj zespół, koledzy, przyjaciele czekają z szampanem. No jest. Jest wesoło, jest ciekawie. To załoga numer sto czterdzieści trzy. Drugi start w rajdowym Pucharze Polski i start szczęśliwy, proszę Państwa. Start bardzo szczęśliwy. Start, który zakończył się dla tej załogi sukcesem, a oby tych sukcesów było po prostu więcej.
Michał Anaszkiewicz, Wojciech Kozłowski, pierwsze miejsce w klasie dziewiątej. Pięknie dziękujemy załodze Hondy Civic z numerem sto czterdziestym trzecim i zapraszamy do nas numer sto czterdzieści cztery. Załoga z numerem sto czterdziestym czwartym, która za sekundę dosłownie wjedzie na metę, to Grzegorz Bajda i Wioletta Bajda. Oni